Cześć, witajcie, z tej strony Lukasobo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście jest to seria Od początku do majątku i witam was w kolejnym odcineczku właśnie na, z tej serii. Jak widzicie, dzisiaj już mamy październik, bo sobie przewinąłem. No jak widzicie, że jak widzicie, trzydziestka jest podczepiona do, do zgrabiarki, ponieważ dzisiaj lecimy z dzisiaj lecimy z e, sianokosami. Lecimy sianokosami, e, już trochę zrobiłem, ponieważ ściąłem, przetrząsnąłem e, sianko, a czy trawę i teraz już wyszło, wyszło w siano. E, dlatego dzisiaj na początku odcineczka lecimy z zgrabianiem, mm, oto właśnie tego siana, mm, a później sobie e, cięć, e, nie cięciem, tylko <laughs> siano można ciąć, fajnie, co? E, a później oczywiście tego prasowania, bo dzisiaj tylko te dwie akcyjki chcę zrobić, związane oczywiście z sianokosami. E, później, mm, jeśli uda się później zrobić, e, później sobie jeszcze polecimy sobie e, rozwozić obornik, jeśli oczywiście się uda, jeśli się wyrobię. No oczywiście, jeśli się nie wyrobię, no to oczywiście obornika nie wywiozę, e, ale raczej powinno się udać mm, to zrobić w te dwadzieścia parę minut, więc taki mam bynajmniej plan. A czy wyjdzie, no to oczywiście zobaczymy. Więc no taki mam na dzisiejszy plan, e, na, dzi na dzisiejszy odcinek mam taki plan, e, ale no czy wyjdzie, no to nie, nie wiem. O, widzę, że już brak dostępu do tego terenu, ale raczej to nie zmienia faktu, że raczej to nie zatrzyma mnie do <laughs> robienia tej roboty. Więc tak jak mówię, później sobie to porozrzucamy oborniczek, ale na początku oczywiście, e, na początek początku sobie właśnie, tak jak mówię, pozgrabiam sobie oto, oto iż e, sianko. E, więc taki mam pomysł na dzisiejszy odcineczek. No, czy wyjdzie, no to oczywiście nie wiem. No, jak widzicie, tam jest Władziu. O, zapomniałem już <laughs> jednej rzeczy zrobić. <laughs> No, zapomniałem oddać beczki do, gnojów, do gnojówki. A, i dlatego ściągło mi tak tyle pieniążków, co? Przez przewijanie, ale no dobrze, dobrze, chociaż wiem, e, z czego zapomniałem zrobić. No ale już trudno, nie będę teraz już zatrzymywał odcineczka. No, beczka gnojowicy stoi, no ale trudno, niech stoi. Już trudno się mówi, już nie będę ten, ale oczywiście, znaczy o, do Zbyszka, bo miałem odwieźć, nie? No. Ale Władek jest, jak widzicie, podczepiony do, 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 do prasy. Mm, oczywiście. Więc gitara. Się, się cieszę pod tym względem. Więc Władeczek jest już przygotowany do roboty. Więc na pewno będziemy lecieć tam ostro. Zresztą może tam trochę wychodzić te, ten pokos siana, bo tak czy jak w sumie jak na razie tam gnoju nie, nie ma rozrzuconego, więc tam akurat nie ma problemu, żeby tam siano leżało. O kurde, jaki gruby pokos, co? Ale dobrze, dobrze. O, tutaj. Znaczy, największy minus tej zgrabiarki, że tak robi... Zresztą dobra, to sobie później zabiorę. Że przy zakręcie tak jakoś, no tak trochę do tyłu leci to. No co, na pewno jeśli będzie większa, będzie większa, ten, jak to się nazywa, Jeśli będzie większe, większe pole w sumie trawy, na pewno sobie kupimy nowy nabyteczek. Znaczy nabytek to nie będzie jako nowy nabytek, tylko po prostu większą maszynkę po prostu wymienimy po prostu tą maszynkę, ponieważ mm, po prostu będzie większa gwiazdówka, nie? Bo na razie mam gwiazdówkę cztery, a jak właśnie tak jak mówię, jeśli będzie większa łąka, to zrobimy sobie, znaczy kupię sobie gwiazdówkę chyba siedmiu, tak? No ale oczywiście musi być większa, chociaż nie zdziwię się, jeśli po, pojawi się w przyszłych sezonach większa. Ponie... Ojej, jak to wygląda, co? E, dobra, może nie będę <laughs> robił takiego pokosu, bo mi, pa, pra, bo mi chyba Władek usta- stanie. No. No to chyba przesadziłem troszeczkę. No nie tak troszeczkę, nie? Ale przesadziłem i to bardzo. No ale dobra. No najwyżej mi stanie Władek. No niedobrze, niedobrze. Znaczy prasa mi bardziej stanie. No ale Władek dostanie po dupie wtedy. No ale nieważne. Więc tak jak mówię, gwiazdówka pewnie się pojawi jakoś większa. E, kiedy? No to w sumie nie wiem. To zależy oczywiście od, od nie humoru, tylko od tego, kiedy będzie większa łąka. Ale podejrzewam, że w kolejnym sezonie będzie e, ta łąka wymieniana już. No bo jednak od początku w sumie serii, no od kiedy początek był serii, no to ta łąka jest. Więc no, żeby jednak troszeczkę już e, urozmaicić tą seryjkę, no to jednak pasowałoby nawet troszeczkę miejsce tej łąki zmienić, tak? A czy miejsce zmienić? No po pierwsze przesiać łąkę, a miejsce raczej du- dużo się daleko się nie zmieni, bo podejrzewam, że łąka wtedy by była gdzieś tam, o właśnie tutaj, więc pewnie w kolejnym sezonie, ojej, ale zrobiłem. Więc podejrzewam, że w kolejnym sezonie właśnie wymiana tej łąki, wymiana, można tak powiedzieć, wymiana łąki będzie. No zobaczymy, jaka to, jakie to będą rozmiary tej łąki. No ale jak będą duże, no to podejrzewam, że również e, będzie wymiana właśnie tego, jak to się nazywa, właśnie tej zgrabiarki. Zobaczymy, ile będzie potrzeba. Jeśli będzie dużo potrzeba, no to oczywiście, no podejrzewam, że chociaż nie wiem, raczej taka duża łąka mi nie potrzeba, nie? Niepotrzebna, no ale zobaczę jeszcze, nie? Zobacz, to akurat jest, jest jeszcze temat do przegadania. No i na pewno tutaj za domem by było mi miejsca wtedy, bo jednak bądźmy, że już pole by tu powstało. No ale zobaczymy. A czy w ogóle podejrzewam, podejrzewam, tak, tak mi się wydaje, że jak e, kupię, bo raczej to już te pole tutaj co jest, e, te pole tutaj co jest, na pewno te pole jeśli kupię, to w ogóle mi się, w ogóle to będzie, bo na pewno pozmienia mi się i to bardzo e, z tyłu z gospodarstwa, bo, pod, no, bo po prostu te, takie ułożenie pól mi się tak zbyt bardzo średnio podoba. A że na początku jakoś mi nie przeszkadzało, no ale teraz tak sobie postanowiłem, że jednak teraz takie wypierdki będą, znaczy wypierdki. No bo tak, tu będzie pole. Teraz tak w sumie, jeśli tutaj będzie już pole takie normalne, tak trochę głupio będzie wyglądało, bo tak, tam idzie pole, tu skręca, tam, tam i jeszcze tam i tutaj taki, taki, No, po prostu nie będzie równe, nie? A jeśli je-, będzie taka możliwość, to podejrzewam, że pole się pod tym względem zmieni, że... Nie wiem, w sumie zaraz wam pokażę. Taki mam plan bynajmniej, nie? I to na pewno plany raczej tak, ben-, tak będzie to mniej więcej wyglądało. W sumie już wam pokazuję. Czekaj, dobra, bo już w sumie skończyłem. Więc podejrzewam, jak teraz pole idzie, idą pola bardziej w tamtą stronę, to teraz na przykład jedno pole będzie na przykład tutaj, chociaż pewnie tutaj wyrównam wtedy miedzę. Chociaż może nie. I podejrzewam, że tak, pole będzie jedno szło. Znowu tak. No coś takiego mniej więcej będzie szło, nie? Że te pole będziemy poszerzać, roz-, znaczy wydłużać i te pole będzie szło tu, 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 na przykład do tej miedzy, e, i tutaj już będzie kolejne pole, nie? Już moje, bo te akurat może zostawię, nie? I tak, tu by było jedno pole, by się zrobiło. Tu by się zrobiło, dajmy na to, drugie pole, czyli to i ten wypierdek. I tu by się zrobiło trzecie pole, nie? Coś takiego mniej więcej tak myślę. No te pole bym zostawił, nie? Bo te pole akurat, no, w miarę spoko wygląda, nie? I wtedy by się zrobiły te trzy pola, nie? Tak po mojemu i tak pewnie zrobię. I te brzuski by zostały, albo bym wyciął to wszystko. Znaczy wszystko, te brzuski szczególnie. Albo takie zagajniczki małe by człowiek zrobił, nie? No akurat to jest temat do przegadania, nie? Ale no na pewno jeśli to wykopię, wykupię, to na pewno coś takiego pomyślę, bo ile to kosztuje tak z ciekawości? To kosztuje dwadzieścia dwa tysiące, no w zaokrągleniu dwadzieścia, dwadzieścia dwa tysiące. Więc to jakaś tam suma, sumka jest. No nie taka mała. Ale jak będą pieniądze, no to oczywiście kupię. I na pewno coś na, na, nad takim pomysłem, tak po prostu, e, teraz tak, a czy to tak mniej więcej teraz padłem i tak pewnie będzie chcia-, będę chciał zrobić. No bo jednak by było fajniej, nie? Bo tak, no to jednak te pola tak trochę głupio wyglądają, a czy głupio wyglądają? To tak trochę dziwnie, nie? Tak nie wiadomo co i jak, o co chodzi tu. Oj, właściwie tak. Eee. No ale tak mi się wydaje, że właśnie takie coś bym zrobił. Czy dobry pomysł? Nie wiem. Dlatego mówię to nad... O kurde. Widzę, że cyklopik trochę zabrał gnoju. E, bo sobie podczepię od razu po trzydziestkę. No i tak trochę go podniosę chyba. Na duchu. No tak, tak, taki... Dobra, zgaśmy to. No. I tak mniej więcej by te pola wyglądały. Możecie napisać w komentarzu, czy jak o, o, czy, jak o tym wy to... Co na to... Co na to? O, trochę pług będę musiał przestawić. Oj, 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 o, o. Kurde, o. O, prawie kloc poleciał, panowie, panie, o. Ciężki ten pług, normalnie trzeba. Ale no, tak jak mówię, coś takiego by wyglądało, nie? No, czy dobry pomysł?
I mi to oceniać. Po to mówię to na odcineczku, żebyście wy powiedzieli, czy tak zrobić, czy tak nie zrobić. No, po mojemu to całkiem spoko pomysł, e, ponieważ jednak, no teraz te pola to tak trochę będą głupio wyglądać. No. Więc podejrzewam, no, w sumie jak będzie łąka w sumie przesiewana, no to ja bym z, to ja z miłą chęcią to będzie trzeba zrobić już w tym sezonie, w tamtym następnym sezonie, nie? No zobaczę, jak będą pieniądze, no to się kupi, nie? No najwyżej, bo w sumie no to taki, no na pewno areał dojdzie, tak? No i na pewno wygoda dojdzie pracy, nie? Bo jednak, ojej, weźmy trochę zwolnijmy, wiecie co? Weźmy te sześć kilometrów, taki pokos duży, no to jednak trochę ten, no takie mijaczki jak zostaną tam akurat nie ma problemu, nie? Ważne, by jakichś dużych mijaczków nie zostało. Ale tak po mojemu to tak mniej więcej będę chciał zrobić e, te pola, tak ułożyć, tak, tak można powiedzieć. Tak ułożone te pola będą mniej więcej. E, no i chyba tak będzie lepiej nawet wyglądało, ponieważ no bądźmy szczerzy, te pola, choć nie, że słabo wyglądają, tak, bo te pola też mają jakiś tam swój klimat, ale no jednak, e, znaczy klimat, po prostu żeby jednak się wyróżni, żeby już się troszeczkę pozmieniało, nie? A jak kupi człowiek, no to też będzie spoko. No, no zobaczymy zresztą, jak to tam wyjdzie, nie? No, zobaczymy, zobaczymy. Taki mam plan. Czy wyjdzie? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, czy tego, czy wyjdzie, ale może jest taka szansa. Nie mówię, że nie. No. Ale coś takiego, coś takiego. Mniej więcej będę chciał, żeby powstało, ale no, nie wiem. Ale dobra, już, e, już jak, jak tak powstanie, to tak powstanie, tak będzie. Ale no teraz już wróćmy do roboty. No i co? E, robimy drugi pokos. E, nie robię sianokisz-, sianokiszonki, mm, ponieważ o, trochę siana mało zrobiłem. A czy dlatego, że może za późno sianokosy były, nie? W tym sezonie. Jednak sianokosy trochę no późno były, to nie można ukrywać. Sianokosy chyba były, żeby was nie skłamać, ale no, no późno. <laughs> To akurat na pewno. Więc postanowiłem, że po prostu mm, zrobię tak. No bo sianokosy były naprawdę spo-, późno, nie? No. Sianokosy były, no, kurka, rurka, chyba w czerwcu dopiero, nie? Bo nie zrobiłem wiosnę, ze wcześniejszą wiosnę, tylko dopiero chyba w czerwcu, jak się nie mylę. O, no to był chyba mój minus. No bo niestety tego siana, a czy tego siana zabraknie. Nie wiem, czy zabraknie, chociaż podejrzewam, że tak. Znaczy zabraknie, na pewno raczej powinno wystarczyć, nie? Czy tak mniej więcej na styk.
Ale akurat chyba. Znaczy tak mi się wydaje, nie? Na styk powinno wystarczyć, no ale zobaczymy zresztą. Zobaczymy. O kurde, jakiego mieszka zrobiłem. Ale to będę musiał dopiero zrobić jak, jak pozbieramy. No tam już trochę, już dokładniej to tam pozbieram poza odcineczkiem. Dobra, i lecimy. Odepniemy prasę na polu. Nie będę już wjeżdżał, nie będę ten, bo tak czy siak jak będę musiał jeszcze tutaj poprasować. Bo dzisiaj zbierania nie chciałem robić, tak jak mówię. Więc nie ma co, dobra. I teraz podczepiamy sobie podrozrzutniczek. Podrozrzutniczek i sobie wywozimy gnój, no bo tego gnoju jest trochę. Nie trochę, tylko bardzo dużo. Oj. No tego gnoju akurat o, do przodu jest, kurka, kurka. No tego gnoju, tak jak mówię, jest, trochę jest, tak trochę. Więc trzeba to po prostu wywieźć. A że dwa pola są do wywozu, to mówię, a sobie wywiozę. O mój Jezu kochany. Zrobiłem dosiad na kostkę. No i co, pewnie, no w sumie już mogę zapolować, a zape, za, zaapelować, o, tak powiem. No tego się nie spodziewaliście, że ja takich rzeczy, że takie rzeczy potrafię mówić, co? No, ale mogę zaapelować, że kolejny odcineczek to pewnie będzie już zima. I pewnie kolejny odcineczek z tej seryjki, bo na pewno teraz nie będzie trochę tej serii, ponieważ kolejny odcineczek z tej seryjki, dobra, będzie... Ojej, weź to zamknij. Zamknij to. I to mogę zaapelować, że kolejny odcineczek z tej seryjki oto, iż e, będzie, pojawi się w gwiazdkę dwudziestego czwartego, dwudziestego czwartego grudnia. Więc to akurat już mogę wam powiedzieć. Więc akurat w te, tego dnia, e, tego dnia, o której godzinie pewnie wczesnej, około dziesiątej rano, e, odcinek zimowy się pojawi. Znaczy, początek miało być z właśnie serii od zera do milionera, ale postanowiłem, że ta seria po pierwsze lepiej mi się wyrobi, bo jednak bądźmy szczerzy, no mniej więcej wyszło, wyszło tak, że będzie idealnie zima, bo no już mało mam roboty, teraz to już bym tylko musiał wymyślać. No a że akurat dwudziestego czwartego grudnia, no to mówię, a sobie zrobię, więc pewnie ten e, odcineczek e, dwudziestego czwartego grudnia się pojawi, więc spoczko.
Więc zimowy odcineczek będzie. Mm, znaczy z odśnieżania raczej nie. Na początek chciałem z odśnieżania, ale postanowiłem, że na tej serii raczej odśnieżania tak nie bardzo. Więc postanowiłem, że... Znaczy postanowiłem, zrobię taką wam niespodziankę, takiego surprise'a, nie? No, będzie coś na pewno innego, nie? To wam mówię, po-, powiedzieć od razu. E, ponieważ, no, troszeczkę inaczej, znaczy wywóz, znaczy, a, co ja mówię? <laughs> Nie, na pewno taka akcyjka, taka akcyjka, która jeszcze w sumie na kanale nie była. No, taka inna, ale po mojemu na święta akurat pasuje, nie? No, coś będziemy ciąć. Kurde, chyba za dużo wam powiedziałem. No ale, chyba że ktoś nie wie, no to, to dobrze. Będzie taka niespodzianka. No więc trochę poza odcineczkiem będzie roboty, ale to akurat nie trzeba się przejmować to. Na tej serii to akurat sam zaszczyt robić, nie? A akurat ta seria pod tym względem mi się podoba bardzo. Mm, znaczy bardzo, no całkiem spoko. Pod tym względem jest, że naprawdę mi się chce na tej serii grać. A że nie mówię, że na od zera do milionera nie chce mi się grać, nie? Ja takich rzeczy nie mówiłem. Też tam mi się chce grać, tylko po prostu tam jest inny klimat, nie? Tam jest klimat bardziej taki zagraniczny, znaczy zagraniczny, amerykański. No tutaj bardziej raczej, raczej polski, tak? No więc może dlatego, że mi się, bardziej mi się chce grać, ale no. Więc pod tym względem akurat taki plusik jest, który mam minutkę, siedemnastą, o jak siedem, hehe, siedemnaście. Więc gitara, oj. Taki miałem plan, że do dwudziestej minuty, znaczy dobrze się wyrobiłem. Bo taki miałem plan mniej więcej, więc jeśli plan się udał taki, no to się akurat naprawdę cieszę. Cieszę się, więc się naprawdę cieszę. <laughs> Masło maślane, no ale nieważne. Na początek rozwozimy tutaj. No ja tutaj zapomniałem w ogóle kompletnie tą beczkę odwieźć temu Zdziśkowi. Po pierwsze bel, ten, tą... O kurde, trochę będzie śmierdziało, bo tak czy siak będzie śmierdzieć. E, właśnie tą beczkę wywieźć i ten, i przyczepę postawić. No bo kompletnie zapomniałem. O, o, gdzie z tą koparą tak blisko? Co? No i tak, tak jak mówię, zapomniałem kompletnie. Zapomniałem. O, widzę, że chwasty wyszły. Uuu, kurka, rurka. No, dobrze, dobrze. Mm, więc no, trochę chwasty wyszły, ale tam akurat to przeszkodzi, nie przeszkadza zbyt bardzo. Później co, pewnie sobie, e, jak sobie już rozwiozę ten obornik, bo tak mniej więcej, no raczej taki mam plan, że rozwiozę. O kurde, trochę idzie tego obornika, co? No. Więc tak jak mówię, jeśli roz, jak rozwiozę obornik, to sobie polecę, polecę sobie row-, rowerykiem. Pojadę sobie na, zobaczyć jak jęczmień wygląda nas, mój.
Bo w sumie odsiewów nie patrzyłem. No a jednak można było sprawdzić, jak tam się mniewa mój jęczmień. Na które pole pojadę? Na pewno na tamte, te powiedzmy, że najnowsze, oczywiście dzierżawa, ale najnowsza. No i te, te pole, które jest moje, te najnowsze, tak już kupione za moje pieniążki. To, co w tamtym sezonie kupiliśmy po zimie, więc tam sobie też polecę. No podejrzewam, że tam na, na tamtym polu na początku, tam gdzie dzierżawa jest ta najnowsza, podejrzewam, że tam może być e, chwasty mogą być na polu. Akurat nie podejrzewam tego, na pewno tam są chwasty. E, no, akurat na sto procent. Na tamtym polu nie powinno być chwastów, bo jest, e, bo była orka. Na tamtym polu, co w ostatnim odcineczku sialiśmy, też nie powinno być chwastów, ponieważ też e, również też tam e, oczywiście oraliśmy, więc na tamtych dwóch polach nie powinno być chwastów. Bardziej w tym jęczmieniu obawiam się, że są chwasty, więc pewnie będzie trzeba oprysk zrobić, no ale podejrzewam, że oprysk będzie na wiosnę dopiero. No, akurat no teraz na jesień to już trudno. Teraz na jesień to już trudno się mówi, tak? Nie, że mi się nie chce, nie, nie żadnej rzeczy, nie? A że no to też mi się dlatego, że nie chce mi się, <laughs> ale no nieważne. Ale po prostu teraz no tak, teraz to już trudno, nie chcę. Nie, na wiosnę zrobię, to na wiosnę będzie nawet to troszeczkę lepiej wyglądało, niż to mam robić na jesień. No, taka prawda. Mhm. Też tak sądzę. Więc pewnie tak coś takiego się pojawi. E, no po gnojowicy tam, e, co w ostatnim odcinku rozdawaliśmy. Co tam zrobię? Nie wiem. Podejrzewam, że tam skultywatoruję mm, i po prostu w ten kultywator zasieję. No bo innej opcji nie widzę. Mm, znaczy innej opcji nie widzę. In, widzę inne opcje, można to zaorać. Ale tamtego pola tak mi się średnio chce orać. Znaczy średnio chce orać. No kiedyś będzie trzeba na pewno to zaorać. U, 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 u. Przykopałem się troszeczkę. No niestety, dobra. Mamy kurka rurę. Na początek sobie chyba się przejadę, wiecie? No. Na razie sobie odstawię tutaj Władka. Jedno pole rozrzucone, więc już się cieszę. Na razie tutaj Władek niech stoi. Władek. Władek. Dobra, mamy które? dwudziestą minutkę, no i dobra. Lecimy sobie, polecimy sobie rowerkiem. Zobaczyć, jak tam wygląda sytuacja. O kurde. Jak mam być szczery, no to ja rowerkiem, no jeszcze chyba nie jechałem na tej serii. Chociaż nie, jechałem chyba. Nie wiem zresztą, nie pamiętam. Na które pojedziemy na początek. Dobra, lecimy na początek na tamte. Hop. I siup. O kurde. Weźcie tro-, weź trochę. Wolniej trochę. O, no.
Ale teraz troszeczkę szybciej. O. No tutaj na pewno, no ładne są pola. Mm, akurat no tutaj trzeba przyznać, że no te pola naprawdę są ładne tutaj, co, co są na w ogóle na tej mapie. To są w ogóle, ta mapa jest spoko. Ale no pola na pewno na, w tym rejonie są spoko, mm, więc dobrze. Na pewno będę myślał kiedyś nad kupnem. Na pewno. Uuu, widzę, że tutaj troszeczkę chwasty wyszły, ale jakoś niedużo. No tyle to tam można prze-, przeżyć. Ale widzę, że ładnie jęczmieniek wykiełkował. Ładnie rośnie. No teraz to już jeszcze wstanie, nie? Bo można wejść trochę. Ale widzę, że tutaj troszeczkę chwastów wyszło na tym. No ale dobrze, trudno. Zobaczmy. No ale jak widać, naprawdę, naprawdę pod tym względem, że naprawdę ładny jęczmień, jęczmionek będzie. Na pewno gęsty. No ale dobrze, dobrze. O, widzę, że kamiuszki trochę są, ale takie kamiuszki tam nie problem. Jakoś, aby dużych kamiuszków nie było. Ja widzę, że gdzieniegdzie chwasty są, ale takoś nie są duże. No dobra, nie będę już szedł tam dalej, bo raczej to tak mniej więcej będzie wyglądało tak jak tutaj. Ale naprawdę jęczmionek na tym polu bynajmniej bardzo fajnie wygląda. I no jak tak patrzeć, to to naprawdę plon może być ładny z, z tego jęczmienia. Ale no na razie nie można oceniać, tak, bo jednak dopiero y, będzie zima, więc zobaczymy po zimie. No zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja w, w tym jęczmionku po zimie. Ale na razie naprawdę, naprawdę spoczko to wygląda. No tylko tutaj przy miedzy jest trochę tego, jak to się nazywa. Jest trochę tego... Mm, trochę chwastów wyszło, ale tak to poza tym można powiedzieć, że całkiem spoko. E, ładnie wygląda ten jęczmionek, nie? Dobra, czy tą drogą dojadę? Dojadę raczej do głównej, chociaż... Nie, to tak jest, dobrze pamiętam. Więc naprawdę ten jęczmionek tutaj jest całkiem spoko wygląda. Mm, całkiem spoko, naprawdę dobrze wygląda. Więc się cieszę akurat. O, tutaj wstawek. O, widzę, że słonecznik. Tutaj sorgo. No, patrzę, że ktoś posiał sorgo. Ciekawe, jak wygląda opłacalność yy, sorga. No, ciekawe, ciekawe. Może jakiegoś, nie wiem, kogo to pole, jak mam być szczery, nie znam tego gościa. Ale widzę, że ktoś coś nowego chciał posiać, bo no tutaj na tej, na tej wsi akurat mało spotyka, bynajmniej może na tamtej tam za Dindo, za miastem może tam bardziej spotykane jest, nie? Ale na tej wsi akurat rzadko spotykane jest sorgo. Widzę, że tam kukurydza. No teraz to już będzie na ten, na e, kukurydzę, na ziarno robione. Więc no tam widzę, że ładnie już, ładnie tam już e, kukurydza ładnie, ładnie wygląda. Zresztą co ja będę jechał? No tutaj zjadę. A co tam przeszkadza? O, tutaj lekki zjaździk, no to można, nie? No widzę, że tutaj też sąsiad ma, dwa sąsiady mają kukurydzę.
Ale tutaj jest mój jęczmionek. O. Tak jak mówiłem, tutaj będą chwasty. Tak jak tak sądziłem. Więc to tutaj można powiedzieć, że chwasty są i to bardzo duże, nie? No, tutaj widzę, że oprysk na pewno musi być, pójść. No tak jak mówię, na wiosnę, ale na pewno oprysk będzie trzeba. No bo jednak macie że widać, że chwasty są i to straszne. Znaczy straszne, no nie są jakieś zbyt bardzo straszne. Ale no widać, że chwasty wyszły i całkiem, całkiem mocne. No. Więc tutaj na pewno opryski będzie trzeba wjechać z opryskami. Więc dobrze, dobrze, na pewno sobie trochę popryszczemy. W sumie rzadko pryskam, pryskam tą serię. Więc, znaczy jest pryskania tej serii. A tak, no to chociaż dobrze, chociaż trochę popryskamy. Nie? No. Tak patrzę, tak patrzę, ale nie ma co się przyczepić, nie? A że po tym, poza tym, że są ten. Ale też tutaj gęsto jęczmień, no w sumie tak jak w sumie wszystkie moje pola są gęsto posiane. No bo ten siewnik to tak sieje, tak, tak, tak aby się posiał. Ale najważniejsze, że coś wyrasta, tak? No ale widać, że jęczmionek gęs-, gęsty, więc całkiem spoko. Spoko raczej. No zobaczymy, jak plon da. No ale to akurat z plonem to nie ma co się na razie martwić, bo to się okaże dopiero pewnie w czerwcu, bo pewnie w czerwcu będzie to już e, koszone. No ale zobaczymy. Dobra, no co, mamy którą minutkę? dwudziestą piątą. No i dobra, nie będę wracał już do domciu. Mm, o, takim akcencikiem z rowerek, z rowerykiem. Takim akcentem, gdzie stoi nam rower. Będę kończył ten odcineczek, więc jeśli wam się spodobał, to możecie zostawić łapencję w górę, zasubskrybować mój kanał, było mi by bardzo miło, gdybyście właśnie to zrobili. No i co? Do kolejnego odcinka, na razie, trzymajcie się i cześć!